Halo, witamy Państwa wraz ze mną na stanowisku komentatorskim Włodzimierz Szaranowicz.
Witamy i zapraszamy na mecz. Myślę, że obejrzą go Państwo razem z nami z przyjemnością.
Aniukow. Okazja, sam na sam, oddaje strzał. Mamy bramkę, proszę Państwa. Pierwszy gol w trzeciej minucie. Denisov. Kerzhakov. Czy uda mu się utrzymać przy piłce? Czy to wykorzysta? Strzela! Nie ma gola! Piłka uderzona w słupek wraca do gry! Jurij Zhirkov. Dobra wymiana podań. Uwaga, zacentrował w pole karne. Nie złapał tej piłki, będzie niebezpiecznie. Czy to wykorzysta? Będzie strzelał? Brawo, gol! Ależ bramka, Włodek.
Tak, wielkie brawa za ten strzał, ale podanie otwierające drogę do bramki było fantastyczne.
Denisov. Świetne podanie, czy to wykorzystają? Fantastycznie, no, jestem pełen uznania za to podanie. Nie złapał tej piłki. Kim Bo-kyung. Pole karne, obrońca przejmuje przytomnie. Shirokov. Czy to wykorzysta? No, te uderzenie? No, gdyby nie on, byłby gol. I będzie rzut rożny.
Ignaszewicz! Kerzhakov! Kerzhakov. Czy to wykorzysta? Wyczuł go bezbłędnie, nie dał się oszukać.
Wspaniała obrona, tutaj widać było jego doświadczenie.
Odzyskali piłkę w środku pola. Oddaje piłkę koledze. Zdecydował się na strzał. No, pudło, nie utrzymał równowagi.
On ma etykietkę zawodnika z jedną nogą i chyba całkowicie zasłużenie.
Jurij Zhirkov. No i obrońca poradził sobie z tym zgraniem. Kim Bo-kyung. Arbiter pozwala grać dalej.
Bardzo dobra decyzja, zgodna z duchem gry.
No i zgranie w pole karne. Shirokov. Dobrze w pole karne. Pięknie uderza. Wszyscy już widzieliśmy piłkę w siatce.
Szczególnie, że dziś popisał się przecież tak pięknym uderzeniem.
Próbował nawet udanie, ale nie opanował. Ładne dogranie. Ach, świetne wyjście. Zdołał wyłuskać piłkę.
Tak, bo minimalny błąd i byłby rzut karny.
Pytanie, czy utrzyma się przy piłce? Tak. Piłka wychodzi na aut bramkowy i będzie wznowienie od bramki. Przejęcie w obronie i koniec ataku. Shirokov. To będzie rzut wolny.
Pewnie wyłapuje piłkę. Czytelne podanie, zbyt czytelne, przynajmniej dla niego. Dobra interwencja obrony. Czy to wykorzysta? Strzela! Jest gol! Przejęcie piłki pod własnym polem karnym, dobra interwencja. Jurij Zhirkov. Denisov. Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna. Niesamowicie to zrobił, spójrzmy! Dobrze dograł. Dobra interwencja, blokuje centrę. Denisov. Wynik 2-1 po pierwszej właśnie zakończonej połowie daje nadzieję na ciekawe drugie 45 minut. Już po przerwie rozpoczynamy drugą połowę. Z łatwością uwolnił się spod opieki. Centra w pole karne. Będzie niebezpiecznie. Obrońca blokuje tę centrę. Jurij Zhirkov. I piłka trafia do obrońcy. Denisov. Czy to wykorzysta? No wspaniale, ależ odbiór przez bramkarza. No i sędzia zastosował przywilej korzyści. Kapitalna wrzutka! No wyraźnie chcieli teraz sfaulować, przerwać ten znakomicie zapowiadający się atak rywala. No i mamy przerwę w grze, a sędzia sięga po kartkę.
Wcześniej sygnalizował, że ukarze zawodnika.
Berezutski. Brawo, świetnie teraz uniknął tego wejścia. Dobra pozycja do oddania strzału. Obrońca znakomicie zablokował dośrodkowanie. Podanie w pole karne.
Czy to wykorzysta? Szansa! Aj, jaka bramka! No i drugi gol na jego koncie. Zapowiada się na hat-tricka.
Był bardzo blisko bramki i nikt chyba by nie zmarnował takiej szansy.
Świetnie to zrobił, no wręcz wirtuozerskie zagranie. Kerzhakov. No, to nie było najszczęśliwsze zwarcie. Strata piłki. Udane wejście na własnej połowie, przejęcie piłki. Kerzhakov. Czy utrzyma się przy piłce? Shirokov. Przechwycił dośrodkowanie. Troszkę się pospieszył z tym wyjściem, szkoda. Była świetna sytuacja do zdobycia gola, ale jest spalony. Chyba dobrze się stało, że ten gracz opuścił boisko. Groziła mu druga żółta kartka. Gra bardzo agresywnie. Denisov. Aniukow. Denisov. Jest zawodnik na czystej pozycji. Szkoda. Za szybko chciał ruszyć do tego podania. Spalony. Mamy zmianę w drugiej połowie. Niewiele do końca. Drużyna przegrywa i trener wie, że musi coś zmienić. Inaczej nie odmieni losów tego spotkania. Dośrodkowo obronił, ale piłka na boisku. Ech, ależ mało brakowało. Jurij Zhirkov. Czy to wykorzysta? Strzela! Nie ma gola. Dobre przejęcie w obronie. Brawo.
Czy to wykorzysta? Zdecydował się na strzał. Pusta bramka, ale zmarnowana okazja.
Nie ma gola w takim momencie.
Pojedyncza zmiana, zastrzyk świeżej krwi. To powinno przynieść efekty, bo przecież przegrywają. Przejęcie piłki pod własnym polem karnym, dobra interwencja. Dzagoev. Czy to wykorzysta? Jest okazja? O la la, jaka bramka! Od dobrych kilku minut gonią wynik, no i strzelają jakże ważnego gola kontaktowego.
Rywale myśleli, że już jest po meczu, a tymczasem wpadła bramka kontaktowa.
No, wybił pod presją. Kim Bo-kyung. Czy to wykorzysta? Świetny przechwyt i szansa na bramkę została zaprzepaszczona. Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna. To może być rozstrzygająca akcja w tym spotkaniu. Ma wsparcie w środku pola. Cudownie dograł. Obrona wybiła piłkę. Czy to wykorzysta? Uderza. Dobrze w pole karne. Berezutski. Ta akcja w samej końcówce może doprowadzić do zmiany wyniku. Jeśli był spalony, którego odgwizdał sędzia, to minimalny. Odzyskali piłkę w środku pola. Ma możliwość dośrodkować. Może być groźnie. Piłka obronił, nie złapał, piłka w grze. Czy to wykorzysta? Strzela! Bramkarz broni, pewnie wybijając piłkę poza boisko. Jak mawia klasyk, prawdziwych mężczyzn poznaje się po tym nie jak zaczynają, ale jak kończą.
To będziemy musieli poczekać do końca sezonu, chociaż zapowiada się nieźle.